Witamy na kolejnym etapie budowy osiedla Borowy Zakątek. Aktualnie skupiamy się na pracach związanych z wykończeniem elewacji. Styropian już został położony. Położyliśmy teraz również warstwę wykończeniową siatki i kleju. Przygotowujemy się powoli do gruntowania i tynkowania. Ostatnie dni były bardzo deszczowe, więc budowa jest mocno podmyta wodą, ale elektrycy pozwolili sobie na ustawienie kolejnych słupów związanych z przebudową sieci energetycznej. W środku, w budynku dwulokalowym trwają prace związane z przygotowaniem pod posadzki. Za chwilę już będzie układane ogrzewanie podłogowe. Zostały podłączone wszystkie kanały wentylacyjne. Na budynku numer 2, również dwulokalowym, na etapie stanu surowego zostały zalane stropy nad parterem. Beton w tych warunkach pogodowych będzie sobie bardzo dobrze wiązał i powoli będziemy przygotowywać się do murowania ścian na piętrze.